Cześć wszystkim, z tej strony AstrieI witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Metro Exodus Sam's Story. Jesteśmy sobie przy miejscu, gdzie były klatki dla mutantów i widzę, że ja mogę tam przejść, tylko że ja tutaj raczej właśnie się zanurzę, o co mi nie chodzi de facto. Nie mam tutaj możliwości przejścia, prawda? Mogłabym na łodzi przepłynąć, ale ostatecznie możliwości przejścia właśnie nie mam. Tak więc myślę, że się cofniemy wobec tego i idziemy znowu tym miejscem, w którym ja się bawiłam z Banditos. Tak więc ja sobie wybiorę mój wyciszony pistolecik. Tak na póki co i się cofamy. Tak ponownie, na póki co. Tak więc pędzimy. Ajajaj. Ała, no co mnie tu... Coś zdeptałam chyba. Nie chcę. Zostaw mnie. No, no, no. Wróć, nie tędy? Chyba? Nie tędy? Tędy? Nie wiem. Czekajcie. Aha, myślałam, że tutaj jest ta, no, drabina. Nie ma drabiny. Ale wiem, jak dam radę przejść. Dobra, w ten sposób, żeby mi się odładowała stamina, że tak to ujmę. <laughs> Ejajajajaj, myślałam, że spadnę przez chwilę. Ale dobra, udało się. Mamy warsztat, więc sobie sprawdźmy, czy ja tu coś mogę wyprodukować. Apteczki dwie poproszę. Mogę troszeczkę sobie w teorii dorobić śrutu, ale ile ja potrzebuję chemikaliów, no to no powiedzmy, że sobie dorobimy do 25. Tego mogę rozebrać. Okej. Mogę też wyczyścić bronię. Widzę, że dostałam nowy jakiś magazynek zamknięty celownik kolimatorowy. Nie chcę, dziękuję bardzo. Tutaj też sobie, o, tutaj mamy powiększony magazynek o dużej pojemności, tak? No to poproszę. A tutaj ulepszony noktowizor. Wzmocnienia światła widzialnego. Dobra, niech będzie. I tak nie mam nic lepszego w sumie. No. <laughs> A to mam wyczyszczone? Mam wyczyszczone, okej. To mnie to cieszy w takim razie. Może sobie jeszcze śrutu dorobię. <laughs> Dobra, wobec tego możemy, myślę, nie tędy iść dalej, ale właśnie nie tędy, tylko tutaj przez okienko. Tak więc przechodzimy jeszcze raz przez złomowisko. Tak więc lecimy. Jak to zwykle bywa. Ciekawa jestem, czy tutaj ci bracia nadal tutaj siedzą i <laughs> bracie mój! Mam brata!
<laughs> Jak do tego doszło, nie wiem. <laughs> To nie tak, że żeśmy się wychowywali razem, nie? Dobra, nie będę tam szła, bo to jest troszeczkę kontrproduktywne. Wezmę sobie może tutaj strzelbę akurat, bo tutaj będą prawdopodobnie do mnie biegły te małe diabolce. Chociaż kto wie, może mi się uda przebiec wystarczająco szybko. Żeby po prostu sobie przebiec i mieć spokój właśnie. Przejść, przebiec, jeden pies. Oho! Niedoczytany! W sensie nie tyle niedoczytany, co niewyostrzony. Dopiero teraz się wyostrzyło, widzicie wy to? No ładnie. Sobie właśnie zapiszemy i bym chciała tu wejść. Ponownie. Dobra, tak więc pistolecik i pędzimy na górę. Tutaj akurat nikogo nie powinno być, bo ja tutaj przecież każdego sobie wyeliminowałam w miarę możliwości. Tak więc no. Tutaj akurat powinno być czysto. Tam to ja byłam. Czy ja to mogę zgasić? No mogę, mogę. Ale w ogóle, która jest godzina na zegarku? 6. Aha. Nie no, fajnie. <laughs> Ej, w sensie, no ja wiedziałam już, że mnie będą wykrywać w tym momencie, więc... Dobra, w tym momencie przynajmniej mnie nie widać. Wow. Jak do tego doszło, nie mam zielonego pojęcia, ale do tego doszło. No i dobra, wobec tego, tak ja tutaj byłam, co jest sporym plusem, powiedzmy sobie szczerze, tylko że tak, nie wiem, jak chcę się teraz posługiwać, czy chcę właśnie korzystać z mojego pistoleciku, czy też z moich umiejętności bycia niewykrywalną. Wiecie co, chyba jednak bardziej wierzę w mój pistolecik.
Why the fuck did I have to blow that joint? 20
Tak odrobinkę bardziej wierzę w niego. Dobra, w takim razie.
far from over.
I tak mnie widać stąd, więc... W sensie nie, przepraszam, tutaj jest niewidoczna, widzę. Okej. Nie podoba mi się to światło. Mogę ja przestrzelić? O, dobra, teraz przestrzeliłam. Aleluja. No dobra, to w takim razie próbujemy właśnie się troszeczkę.
Passing out. That's no good.
Idealnie. Prosto w czubek głowy. Boże, ażem się wystraszyła. Tutaj przecież są te w klatkach dziady. Zapomniałam o tym tak zgoła, szczerze mówiąc. Dobra, weźmiemy się tutaj, przyjdziemy troszeczkę szybciej. O, tutaj ktoś widzę, że jest z latarą, sobie chodzi, się kręci w ogóle.
Czy ty musisz mnie straszyć, typie ty? Mogłam go w sumie zajść i po prostu ogłuszyć. No cóż. Człowiek mądry po szkodzie, czyż nie? Tak więc chodzimy tutaj sobie i w końcu...
Sure would be nice.
Tam jest chłop.
Fat, juicy whore right about now. You fucking bitch!
Oj.
Shit! Sit this one out.
Czy ten gościu się wychyla, czy też nie?
Let me tell you one thing, you fucker. You ain't getting away, that's like for
Tam jest gościu, tak? Kurna. Shoot.
Where is that fucker? Fuck this! I give up!
Dobra, właśnie zauważyłam, że się poddaje. Zamknąć się, mędywy. Dobra, tak więc typ się poddaje, okej. Bardzo mnie to cieszy w gruncie rzeczy, że typ się poddaje. Zastraszyłam go chyba tym, że nie mogłam w niego trafić.
Well, it's your win, man.
Mhm. Moja wygrana, tak? Czekaj chwilę, bym się chciała do ciebie dostać normalnie na górę tam. Aha, tutaj jest...
Damn, that was fucking unlucky.
<laughs> Cholera, to było wciul nie wartowne. Mniej więcej coś takiego powiedział. Zobaczmy w takim razie. Zagadki! Hurra! Tu jest zablokowane. Czy ja dostanę jakąś podpowiedź a propos tej zagadki? To jest dobre pytanie. Czekajcie. Wezmę noktowizor może dam. Jestem ciekawa, bo może tutaj coś być widocznego na przykład tylko właśnie dla noktowizora. Też jest to opcja w gruncie rzeczy. O właśnie! 1, 2 i 3. Czasami człowiek myśli. Czasami. Momentami jest to za trudne niestety, ale...
Why the fuck does shit like this always happen to me? Damn.
<laughs> Ten jak narzeka, ojoj. Dobra, mamy tutaj latarnię. Widzę, że mamy jakieś takie śmieszne ulepszenie do naszego kombinezonu. Śmieszne, ciekawe, jak kto woli. W sumie jestem ciekawa, nie mogę się doczekać jakiegoś warsztatu, żeby zobaczyć, do czego to służy. Jezus Maria, ale ja aż jestem zadziwiona, że mi to tak płynnie wyszło. Chryste Panie, kto by się tego spodziewał po mnie? Dobra, wobec tego pniemy się do góry, skoro już możemy. Dzień dobry. Gdzie pan jest? A, wyżej faktycznie.
Shit, I just had to end up in this fucking mess.
<laughs> A, tutaj jest drabina, okej. Jest tutaj coś do podniesienia jeszcze? Nie mam zielonego pojęcia. Tu jest jakiś generator. Na ogół jak się właśnie poddają, to wszyscy naraz, więc dlatego sobie chodzę tak bezpańsko. <laughs> Bezkarnie i w ogóle. Dobra, w takim razie pędzimy teraz do tej drabiny, która jest tutaj. I standardowo człowieka jeszcze ogłuszę. Dobry. Siema. No. Tak więc będziesz miał jakieś dodatkowego siniaka, ale bywa i tak. W sensie inaczej go nie możemy okraść, <laughs> więc... Ej. Więc no, logika, nie? Dobra, tutaj nic. Tak by się wydawało. Mogę tutaj użyć zipline'a, dokładnie. Tyrolki. No mogę. No i fajno. Wobec tego jedno z miejsc jest w większości oczyszczone. Widzę, że tutaj jest łódka dla mnie. Natomiast jest tutaj brama, przez którą nie mogę właśnie sobie wyjechać z tego portu, czy cokolwiek to jest. Tutaj nic nie ma w tę stronę, w tym kierunku i w ogóle. To pędzimy w tym kierunku. Tutaj jest zamknięte na amen. Czy coś jest jeszcze wyżej? Chyba jednak nie. Ciemno to widzę normalnie. Marniej w ogóle. Tutaj widzę, że mogę przejść gdzieś, w teorii przynajmniej. No dobra, tutaj ja żem sama to nie rozbroiła, rozwaliła. Gdzie jest typek, którego ja tutaj gdzieś powaliłam? Moją cudowną osobowością. Może spadł na dół w sumie. Też opcja. I nawet by mnie nie zdziwiła ta opcja, szczerze mówiąc, tak więc dobra. Wobec tego chyba nie zostaje nam nic innego, jak tutaj tylko otworzyć tą bramę. I gdzieś dalej sobie się przechodzić. Czekajcie chwilkę. Czy się uwolniły mędy tutaj? A tu jest gościu, Boże, jak ja cię nie zauważyłam. Kolego. Że tak to ujmę, mądrze, nie ma co. Dobra. Chciałam zobaczyć jeszcze mapę w gruncie rzeczy. Aha, tutaj się po prostu przesunęło teraz, gdzie ja mam iść. Dobra. Nie mogę przejść.
I knew it was gonna be locked.
<laughs> Że mnie zamknął. Okej, można i tak. Jezus Maria, mam... Jak słyszę tylko to, co się właśnie tak pali z tym palnikiem, prawda? To zawsze mam wrażenie, że zaraz coś wybuchnie.
Widzę, że tutaj coś intrygującego jest całkiem. Więc w sumie jestem ciekawa. Czy ja mogę... Aj! Serio? Ajaj. Naprawdę? Swoją drogą tutaj jest właśnie kwestia powietrza kiepskiego, tak? Mhm. Dobra, możesz przytrzymać, w sensie możesz założyć tą maskę. Zezwalam. Póki co przynajmniej. Dobra, wobec tego zobaczmy na mapie, co jest, gdzie, w którą stronę ja jestem skierowana i w ogóle. Mhm. Dobra. Po prostu sobie podpłyńmy gdzieś, dokąd damy radę dotrzeć możliwe. Jezus Maria, cóż za mgła. Tutaj widzę, że w teorii mogę skręcić, w praktyce to chyba nic tu nie ma. Nie wiem. Co się mi zaznaczyło? Coś przede mną, tak? O mój Boże! No to się ładnie zrobiło, nie ma co. Tak trochę ciemnawo, jeśli mnie kto pyta. Dobra, wobec tego sobie zaparkujemy. Ale tu brzydko nagle się zrobiło. Nadal potrzebuję swoich tych. O Jezus Maria, to są te diabelstwa. Dobra. Super. O nie! Dlaczego wy? O, pijawki! <laughs> Oczywiście, że mnie przeniosło, musiało. Ech. Wezmę sobie, o. I wezmę sobie strzelbę. I lecimy może po prostu. Ja tam im zgoła nie ufam. Zgoła bardzo nawet im nie ufam. No jest menda jedna. Dobra. Aha, pomyliły mi się przyciski, ale to dobrze w sumie, bo chciałam i tak to strzelić. Amunicji pistoletowej to jednak właśnie trochę mniej szkoda niż... A, ty chamie! <laughs> Niż tego. Niż do strzelby amunicji. Co się stało? Co mi Nie? Zostaw mnie? Co mi wykrywa? Ulepszenie mi wykrywa. Dobrze wiedzieć. Tutaj są dwie rzeczy. Dobra, wpierw to powiedzmy.
Aha. Co się wylało? Nie mam zielonego pojęcia. Co to zrobi? Może mi ten teren tutaj trochę ten rozjaśni. O!
Burn, bastards.
O, też opcja. Też opcja. Sam podobają mi się twoje metody, muszę przyznać. Dobra, czy coś się ugotowało? Złapałam coś? Na ten? Chyba tak. Dobra, jak sądzę, teraz powinnam się cofnąć do łódki i z niej skorzystać trochę dalej, tak? Zakładałabym przynajmniej. Tutaj nie zejdę, szkoda. W takim razie szybki zapis chciałam. Czemu się nie zrobił szybki zapis? Dlaczego czuję jakiś ten, coś oskryptowanego? Może dobrze przeczuwam coś oskryptowanego, może nie. Nie mam zielonego pojęcia. Właśnie dało mi znak, że za minutę chyba się skończy filtr, tak? Tak. Że za minutę. Dobrze powiedziałam, że za minutę. Dobra. W takim razie siadaj za kierownicą tego. Troszeczkę się cofniemy. Tutaj dalej coś kurczę sobie pływa. Dlaczego? Miałam ja to wszystko ugotować. Miało się ugotować. Jeden pies. Dobra, pędzimy w takim razie w tym kierunku. Dobra, cały czas mi właśnie pisze, że gdzieś tutaj jest... Piszczy mi, że gdzieś tutaj jest ulepszenie. Ale tutaj? Wyżej? Niżej? Nie mam pojęcia, olać już na tym etapie. Tak. Jezus Maria, jak tu brzydko. Gdzie ja na Boga jestem? Aha. Czy się rozjaśnia? Nie wiem. Coś mi się tutaj, widzę, oznaczyło. Dobra, wymień sobie ten filtr, typie. Zaj łaskę pani. Jezus Maria, jak ja płynę? Dokąd ja płynę? Na Boga twaroga. Przede mną coś jest niby. Dlaczego tu jest tyle pary normalnej? Pary, Boże. Tyle jakichś tych, jak to się nazywa? Oparów jakichś. Nadal mi leci czas. Widzę na filtrze. Zielona kropka.
Tutaj jakoś? O Jezu! Ała! No, z. Tutaj coś może być. Ewentualnie. Czy ja to mogę? Tak, mogę to podpalić, okej. Akurat w tym przypadku mi to pasuje. Tam jakoś, tak? Aha, jestem w ten sposób, tak? Tutaj chyba nie przejdę, wydaje mi się. Tu mogę przejść wyżej jakoś. Chociaż może przejdę, nie mam zielonego pojęcia. Nieważne póki co. Póki co pędzę tędy sobie. No i tędy tutaj przejdę, no dobra. Czy mi się pomoże ta latarka? Nie mam zielonego pojęcia. Jezus Maria, rozjaśnia się? Nie potrzebuję już, widzę, maski gazowej. Cieszy mnie to.
This is a real prize.
Dobra. Prawdziwa nagroda, co? No dobra, skoro tak mówisz. Jestem teraz chyba powyżej tych oparów, tak? To znaczy, że jak zaraz zejdę, to prawdopodobnie znowu będę potrzebowała maski. Przykra sprawa, jeśli mnie kto pyta. O Jezus Maria, ile rzeczy tutaj do znalezienia. Chryste Panie. Tak? Zaczniesz się znowu dusić? Kolego? Nie zdziwię się. Oczywiście. Dobra, czyli właśnie niżej troszeczkę to potrzebuję mojej maski przeciwgazowej. Ona się już troszeczkę podniszczyła od jednego uderzenia tego palanta normalnie wodnego. Tej gąsienicy, która z wód normalnie wyszła i stwierdziła, że mnie palnie. Ciul tutaj widać. Noż doprawdy. Ajajaj. Fajnie, że dostałam szybki zapis. Cieszy mnie to. I w ogóle tutaj nigdzie nie dam rady zacumować z tego, co widzę. Cudownie wręcz. No to płyniemy dalej wzdłuż tego brzegu. Nie wiem. Wzdłuż tej strony trzeba płynąć, więc lecimy wzdłuż lewej, nie? Nie noktowizor. Mapa. Aha, coś się oznaczyło de facto tuż przede mną, tak? Albo na wprost przede mną może bardziej. Czy ja mogę już zdjąć maskę? Możliwe. Dobra. Gdzieś wyszłam sobie. Mogę zdjąć maskę. Cieszy mnie to. D. Dwójka. Dobra, wobec tego. Nieprzyjemna sprawa, to muszę przyznać troszkę.
Zielone. Bardziej przyznam, że się spodziewam na tym etapie czerwonych kropek. <laughs> Że będzie tutaj jakiś bandit. Nie to! Dlaczego mi się mylą, kurczę, M z N? W sensie ja wiem, że to jest blisko, ale no bez przesady. Ciekawa jestem, czy dałabym radę odwalić pewien manewr. Taki tam jeden. O, dwa ulepszenia tutaj są, widzę. Tu sobie zgasimy, bo czemu by nie? Coś tu jest, ta? O! Aha. Standardowo znajduję takiego typu rzeczy, zanim ja w ogóle pomyślę, że chcę. O, widzę, że mogę się chyba przespać na tym, na fotelu, tak? Ciekawie. Dobra, starczy tego dobrego. Wracamy. Wracamy do biznesu, że tak to ujmę. Jest generator. Jest coś tutaj. Aha, widzę, że jest ten, jak to się nazywa, warsztat.
This is nice.
Pan wojny, odszukaj wszystkie ulepszenia karabinu Sami i pistoletu Ogar? Chyba, bodajże, nie wiem. Notatka. Dziennik strażnika, 23 października, jednooki przyszedł z 12 klatkami i nurkami. 23 października, Wasjan przyniósł jeszcze 8 klatek, same spore sztuki. 5 listopada, łódź kota zabrała wszystkie mutanty oprócz jednego. Ten większy się nie ruszał, więc uznali, że jest chory. Siedzi teraz w rogu klatki i wlepia we mnie gały, pierdolone dziwadło. 6 października. Ten niby chory mutant wydostał się z klatki i dał drapaka. Szukaliśmy go, ale bez wysiłku. Kto wie, może jeszcze wróci. Podłe z nich skurwysyny, na wszelki wypadek ukryłem minę w dole przy zewnętrznym ogrodzeniu. Aha, coś czuję, że to jest dla mnie ważna informacja. <laughs> Szczerze mówiąc. Ale co tam? Coś jeszcze tam jest, a? Tutaj trochę chemikaliów i warsztat. Zobaczmy wobec tego. Widzę, że mogę troszeczkę sobie filtrów też wytworzyć, ale w gruncie rzeczy to nie wiem, czy jest to na chwilę obecną mądre. Tutaj mam chyba maksymalną ilość, ale nie będę tego sobie rozmontowywać ani nic. Tutaj mamy pistolet, który pilnie potrzebuje czyszczenia. Wyważony chwyt, a tutaj ciężki chwyt, tak? Znacznie zmniejsza odrzut, lecz utrudnia zachowanie stabilności. Dawaj mi, że mnie to. Krótka lufa i tłumik. Długa lufa do ognia ciągłego. To ręcznie skonstruowane ulepszenie zwiększa siła broni, przełączając ją w tryb ognia ciągłego.
Nie, ja sobie zatrzymam to tak jak jest i jeszcze tutaj mamy kolba snajperska. Lekki chwyt i kolba obejmują najwyższą możliwością stabilność kosztem mniejszej kontroli nad rozrzutem, idealny wybór do walki na dużym dystansie. Ciężka kolba. Ciężki drewniany chwyt i kolba zapewniają lepszą kontrolę nad odrzutem kosztem precyzji celowania. Dobra, weźmy sobie może w to. I tutaj mamy jeszcze magazynek o dużej pojemności. Sporych rozmiarów magazynek stworzony specjalnie z myślą o tym karabinie. Jego waga może wpłynąć na stabilność celowania i precyzję, jednak mieści aż do 100 sztuk amunicji standardowej lub zapalającej. To sobie weźmiemy. Aha, tutaj jest ogier, tak? I aszot. No dobra, spoko. W takim razie <clears throat> ten cały karabin sami. Mnie ciekawi, czy jestem w stanie tak czy siak dotrzeć tam, gdzie bym chciała dotrzeć, szczerze mówiąc, co zakłada okrążenie w gruncie rzeczy tego, no jak to się nazywa, tej straży pożarnej. Chociaż w sumie w teorii mogłabym się wrócić na łodzi. No, w teorii. Nie mam zielonego pojęcia, czy to by się udało. Dobra, wiecie co? Będę musiała coś sprawdzić poza odcinkiem, ale to póki co sobie to zostawmy. Mogę właśnie tutaj coś zrobić, bo z tego co widzę nadal się mogę wrócić. Nie jest tak, że jestem w miejscu nie do odwrotu właśnie. Tak jak na przykład byłam z tym, no jak to się nazywa, z... Aha, dobra, to sobie zrobiłam, no spoko. No, tak jak na przykład byłam z przejściem przez... Mocium, panie, nie noktowizor, mapa. Gdzie ja jestem? Coś tutaj jest z boczku, tak? A może właśnie na... Dobra, wiecie co, przejdę się jeszcze tutaj na dół. Do tej całej... Do tego całego tuneliku, że tak to ujmę. Bo coś w nim faktycznie może być takiego ciekawego. Więc właśnie chcę się przejść. Coś czuję, że tutaj będą właśnie ulepszenia. Dobra, fajne rzeczy w każdym razie. Tak czy siak. Grzybolec.
Пригодится.
Dużo chemikaliów, co mnie bardzo cieszy, bo z chemikaliami akurat ja mam problem personalnie. Miałam jeszcze sprawdzić, kurczę, ten, do swojego kombinezonu ulepszenia. <laughs> Zapomniałam o tym kompletnie. Szczerze mówiąc, więc no... Ups. <laughs> Mogę sobie tutaj podpalić. Tutaj jest coś, tu mogę rozmontować, widzę.
Dobra. O! Co? Aha, dostałam ja żarówkę. Fajnie. Co mi żarówka rzeczona da? I przestało mi pikać przy okazji. Ciekawe. Dostałam żarówkę! To dopiero jest prezent intrygujący. Tak coś czułam, że tutaj wyjdę. <laughs> Tylko że oczywiście wcześniej nie mogłam. Chciałam tutaj sobie przejść i do kombinezonu. Co my tu mamy? Latarka o zwiększonej mocy. Zwykłą żarówkę zmieniono na lampę metalohalogenkową, dzięki czemu latarka daje potężniejszy strumień światła. Główną wadą takiego rozwiązania jest zwiększony pobór mocy. Chryste Panie. A tutaj zwiększony zasobnik na przedmioty zużywane. Te dodatkowe komory plecaka zapewniają przestrzeń na dodatkowe przedmioty zużywalne, takie jak apteczki i filtry. Nie, to sobie w ładownicy akurat jeszcze... Ładownicę sobie zatrzymamy. O, może w ten sposób. Czekajcie, maska przeciwgazowa. <laughs> Dobra, naprawione. Tutaj wszystko jest wyczyszczone na tip-top. I tutaj znowu mam tą amunicję. Dobra, to może ja sobie potworzę trochę tych filtrów. Mamy na 12 minut, fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Natomiast tak, moi mili, ja myślę, że w tym momencie sobie zakończymy, tak więc dzięki wielkie ludzie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek ten Wam się podobał i że będziecie też oglądali odcinki następne. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, bądź subskrybujcie kanał, będzie mi niezmiernie miło i do usłyszenia, mam nadzieję, następnym razem. Cześć!